Dzięki wierze w Jezusa zmienia się mój status w oczach Boga. Jestem Jego dzieckiem, a nie tylko poprawioną wersją grzesznika. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, dziś w wersji espresso, słowo daję, jednowątkowo, krótko i na temat. Kiedy myślimy o usprawiedliwieniu i rozważamy to w kontekście ducha, duszy i ciała, dużo łatwiej nam zrozumieć taki fragment z drugiego listu do Koryntian 5:21, który mówi, że w Jezusie stajemy się sprawiedliwością Bożą, abyśmy się stali w Nim sprawiedliwością Bożą. Po to była ofiara Jezusa, abyśmy się stali w Nim sprawiedliwością Bożą. Zobaczcie, to jest coś więcej niż coś, co ja przeżywałem na początku mojej takiej osobistej przygody wiary z Bogiem, że chowałem się za krzyż i myślałem sobie, jestem beznadziejnym grzesznikiem, ciągle nawalam, nie zasługuję na nic, więc schowam się za krzyż, schowam się za Jezusa i może On mnie nie będzie widział, no ale ciągle wystawałem gdzieś za tego krzyża i tak fatalnie się z tym czułem, tym bardziej, że potem czytałem 2 Koryntian 5:21, abyśmy się stali w Nim sprawiedliwością Bożą i myślę sobie, Boże, gdzie to jest? I Duch Święty rozpakował ten temat dopiero kiedy zrozumiałem ten trójdzielny obraz człowieka, duch, dusza, ciało, że ja stałem się sprawiedliwością Bożą w moim duchu, w moim sercu. Tak, moja dusza czasami grzeszy, moje myśli, emocje, wola czasami grzeszą, ale proces uświęcenia sprawia, że ten grzech jest incydentem, a nie celem. Tak samo moje ciało się uświęca, ale cały czas mogę odwołać się do tego, że sprawiedliwością Bożą już stałem się w moim duchu, w moim sercu. I zobaczcie, jak to się teraz pięknie układa, że ja cieszę się tym, że już jestem usprawiedliwiony. Jednocześnie moja dusza, czyli moje myśli, emocje, wola i moje ciało fizyczne uświęcają się, zmieniają się, więc ten proces świętości też jest w chrześcijaństwie bardzo ważny, ale ja zawsze mogę odwołać się do tego, że w moim duchu już jestem czysty. To mi daje siłę. Ja wtedy nie muszę wchodzić w niegodność, w narzekanie, w jakieś myśli potępieńcze. I zobaczcie, cała chwała i tak idzie do Jezusa. To nie jest moja zasługa. Moją zasługą, czy moją raczej odpowiedzialnością jest wiara. Wiara jest jak ręce, którymi sięgam po Bożą łaskę. Ale cała chwała i tak jest dla Jezusa. Więc zobaczcie, że to, czego nas uczy 1 Tesaloniczan 5:23, że możemy spojrzeć na człowieka jako na ducha, duszę i ciało, jest niezwykle uwalniające. Ja żyję tym tematem od czasów szkoły biblijnej, od 2010 roku, bo wtedy byliśmy w Uppsali, w szkole Ulfa Ekmana. No i to rzeczywiście pomaga mi funkcjonować, tak powiedziałbym, sprawnie, bo nie jestem uzależniony od moich emocji. Kiedy budzę się rano, I nawet jestem fizycznie trochę mniej wyspany, czy nie wiem, liczba wyzwań tego dnia jest większa od przeciętnej, to nie muszę się na tym skupiać, bo mogę odwołać się do tego, że w moim duchu ja jestem sprawiedliwy, jestem czysty, że mam przystęp do Ojca, że tam jest rozlana ta miłość Boga. Rzymian 5:5, mówiliśmy o tym, więc mam to. I w związku z tym zaczynam dzień jako człowiek silny wiarą, silny wiarą w Jezusa, usprawiedliwiony, czysty i zaczynam się uśmiechać, bo zaczynam od dobrej wieści, od tym, że mam to w Jezusie. I potem mogę sobie przypominać inne fragmenty, Rzymian 8:1, że dla tych, co są w Chrystusie, nie ma już potępienia. Ale są też takie piękne fragmenty w Apokalipsie, w 5 rozdziale, Apokalipsa 5:5, gdzie padają takie słowa: przestań płakać, bo zwyciężył lew z pokolenia Judy. Przestań płakać, przestań się nad sobą użalać niepotrzebnie, a zajrzyj do swojego serca. Zajrzyj do tego, co masz w sobie, bo jeżeli wierzysz w Jezusa, to wiąże się z tym czystość i usprawiedliwienie, jakie mamy dzięki Jego łasce. Więc przestań płakać, <laughs> zamiast ryczeć, zacznij ryczeć! Jako sprawiedliwy, sprawiedliwa, jako człowiek, który jest czysty, niewinny w oczach Boga, który dzięki wierze w Jezusa, jako człowiek, który został przemieniony i może teraz żyć pięknym życiem, uświęcać się i dzielić się tym, co dobre. Duchu Święty, pomóż nam tak właśnie żyć. Tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się, wyraź aprobatę, zostaw polubienie, komentarz, udostępnij to nagranie. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem. Do zobaczenia przy kolejnej okazji.